Gospodarka łowiecka, a myślistwo. Mity i fakty.
Tematem naszej dzisiejszej audycji Gospodarka łowiecka, a myślistwo, mity i fakty jest właśnie zagadnienie jeszcze nie do końca wszystkim znane na temat kobiet, które polują, czyli właśnie kobiet zwanych Dianami. Często porusza się kwestię, że myślistwo jest to taka stricte właśnie tradycyjnie męska domena, a jednak właśnie ta działalność jest paniom bliska. Jest dla was po prostu pasją. Dlaczego?
Pani redaktor, odpowiadając na pytanie, to jest nasza wielka pasja. Wykonywanie polowań przez kobiety może być motywowane różnymi czynnikami, w tym tradycją, zainteresowaniem przyrodą, potrzebą aktywności fizycznej oraz też osobistymi doświadczeniami. Polowanie to często jest, tak jak powiedziałam wcześniej, rodzinna tradycja przechodząca z pokolenia na pokolenie. Niektóre kobiety są głęboko związane z przyrodą w sposób czynny. Łowiectwo jest dla nich sposobem na poznanie i zrozumienie świata fauny, zachwyceniem się pięknem blasku, obrzasku księżyca, czy ostrzegawczym skrzykiem sójki lub nawoływaniem wilków w styczniową noc szczególnie. Trzeba zaznaczyć, że myślistwo wymaga dużego wysiłku fizycznego, co dla niektórych jest doskonałym sposobem na utrzymanie zdrowia i sprawności. Łowiectwo, którego zakres jest szerszy od pojęcia myślistwa, jest formą społecznego spędzania czasu z innymi polującymi i dzielenia się swoim doświadczeniem. Rodzą się wtedy nowe znajomości, interakcje społeczne. Dla niektórych kobiet łowiectwo jest sposobem na odreagowanie stresu lub radzenie sobie z trudnymi emocjami. Łowiectwo to nie tylko kwestia przyrodnicza, ale także kulturowa i społeczna.
A czy możemy powiedzieć coś na temat tego, czy na obecny czas właśnie w Polsce dużo kobiet pasjonuje się tym łowiectwem?
Mając świadomość, że łowiectwo jest tematem kontrowersyjnym, to mimo wszystko kobiety wybierają tę pasję, która stereotypowo jest przynależna mężczyznom. Aktualnie w Polskim Związku Łowieckim zrzeszonych jest 5540 Dian. Każda z nas może polować.
Jak już wspomniała koleżanka, to jest styl życia. Ciężko jest się zamknąć w jakieś ramy, ale nie zgodzę się i wręcz oponuję, że to jest hobby, a tym bardziej sport. Łowiectwo to nie strzelectwo. Strzelectwo ma miejsce na strzelnicach lub w różnych klubach sportowych. Łowiectwo to gospodarka populacjami zwierząt łownych, które w stanie wolnym stanowią, tak jak wiecie, własność państwa. Pociągnięcie za spust jest nieodzownym elementem gospodarki łowieckiej, analogicznie jak ubój w każdej hodowli przeznaczonej na konsumpcję.
Żeby zrealizować plan pozyskania jeleni, dzików, saren czy ograniczyć ilość drapieżników nałożony przez państwo, trzeba jednak pociągnąć za ten spust. Jednak strzał jest obwarowany wieloma nakazami i ograniczeniami, a zabijanie nie stanowi istoty łowiectwa, jak to przypisują nam aktywiści ekologiczni, lecz jest jednym z elementów gospodarki hodowlano-łowieckiej.
Czasami podczas codziennych takich sytuacji w życiu polującej Diany trzeba po prostu poprosić o pomoc silniejszych od siebie, a czasami nawet sięgnąć po pomoc rolnika, aby traktorem wyciągnął zakopane w błocie auto. Nigdy nie spotkałam się z odmową takiej pomocy. Oczywiście zdarza się hejt ze strony przeciwników łowiectwa, ale nigdy ze strony znajomych czy bliskich. Nasze otoczenie, mówiąc przysłowiowo, wie, z czym to się je. Rezygnujemy ze spotkań ze znajomymi na poczet polowań i prac w łowisku. Stwierdzam, że bardzo często podczas rozmowy z innymi ludźmi, w tym i dziennikarzami, ujawnia się brak wiedzy o tym, jak faktycznie funkcjonuje gospodarka łowiecka, jaka jest rola myśliwych. Spowodowane jest to zwykle brakiem podstawowej wiedzy, przekłamaniami powielanymi głównie w mediach społecznościowych, zwłaszcza przez nierzetelnych dziennikarzy goniących za sensacją i bazujących na emocjach słuchaczy.
Mówiąc o sobie jako o kobietach polujących, użyły panie takiego właśnie uogólnienia polujące kobiety, Diany. Czy możemy przybliżyć słuchaczom, jaka jest etymologia używania właśnie tego imienia Diana?
W mitologii rzymskiej nazywana Dianą, natomiast w greckiej Artemidą, to bogini łowów, lasów, gajów, zwierząt, przyrody oraz księżyca. Była przedstawiana najczęściej pod postacią kobiety lekko ubranej, z łukiem i strzałami, często w otoczeniu zwierząt. Odpowiednikiem w Polsce jest tajemnicze słowiańskie bóstwo wymienione w kronice przez Jana Długosza o imieniu Dziewanna. Długosz użył skojarzenia z rzymską Dianą. Pisał o niej, cytuję: a jako państwu Lechitów wydarzyło się powstać na obszarze zawierającym rozległe lasy i gaje, o których starożytni wierzyli, że są zamieszkiwane przez Dianę i że rości ona sobie władzę nad nimi. Tak Diana, w ich języku Dziewanną zwana, cieszyła się szczególnym kultem i nabożeństwem. Miejscem jej kultu były gaje i naturalne dziewicze tereny, zatem w języku łowieckim imię Diana odnosi się do polującej kobiety, co odzwierciedla jej rolę jako patronki łowów. Aktualnie jest to miła forma grzecznościowa, będąca przejawem szacunku kolegów do nas i do naszej pasji. Jesteśmy traktowane na równi z mężczyznami, lecz ze estymą. Dochodzę do przekonania, że prawdą jest, że muzyka i kobieta łagodzą obyczaje mężczyzn.
Właśnie kobiety polujące Diany Mają za zadanie realizować obowiązki statutowe, które są zawarte w kołach łowieckich, do których należą. Pytanie, czy oprócz tej aktywności Diany także działają na innych polach?
Tak, pani redaktor. Mimo że w Polsce na wszystkich myśliwych przypada jedynie ponad 5% kobiet, to jest ponad 5,5 tysiąca polujących dziewczyn, to ta liczba stale rośnie. W lutym 2015 roku z inicjatywy koleżanek został powołany Klub Dian Polskiego Związku Łowieckiego. Założenie klubu poprzedziło spotkanie pod hasłem Dianą być. Było one poświęcone roli kobiet w łowiectwie i ukazało potrzebę interakcji kobiet polujących w celu wymiany różnych doświadczeń. Wybrano zarząd klubu, uchwalono statut i określono jego działalności. Do klubu należą kobiety zrzeszone w Polskim Związku Łowieckim, a także pozostające w okresie stażu kandydackiego od Polskiego Związku Łowieckiego.
Czy możemy w skrócie powiedzieć właśnie, jakie są cele działalności klubu?
Podstawowymi celami działalności klubu jest promocja łowiectwa wśród kobiet, pomoc kobietom w procedurze wstępowania w poczet członków Polskiego Związku Łowieckiego, organizacja spotkań i imprez propagujących cele klubu oraz prowadzenie działalności szkoleniowej w zakresie łowiectwa. Do szczególnych z ważnych zadań klubu należy oddziaływanie na poprawę wizerunku polskiego łowiectwa i promowanie tematyki łowiectwa wśród społeczeństwa. Działania te realizowane są poprzez propagowanie łowiectwa od strony życia codziennego, w tym zwłaszcza sztuki kulinarnej, estetyki, mody i sztuki zdobniczej, między innymi dotyczy to bardzo atrakcyjnej biżuterii. Bardzo ważnym kierunkiem działalności klubu jest edukacja, skierowana głównie do dzieci i młodzieży, zwłaszcza że kobiety w dziedzinie edukacji mają najwięcej doświadczeń i predyspozycji. Działalność klubu służy także pogłębianiu wiedzy łowieckiej, samokształceniu, organizacji spotkań, warsztatów i imprez integracyjnych oraz współpracy z klubami Dian w okręgach Polskiego Związku Łowieckiego. Działalność klubu realizowana jest również poprzez udział członkiń w myśliwskich zawodach strzeleckich, w tym zawodach Dian Polskiego Związku Łowieckiego. W 2024 roku mistrzynią Polski w strzelaniu została Alicja Klejnotowska z Gdańska. Diany biorą również udział w konkursach kinologicznych. Jako menerzy psów myśliwskich uczestniczą w konkursach wabienia zwierzyny. Są Diany, które grają pięknie na rogach myśliwskich i biorą udział w konkursach muzyki myśliwskiej.
Klub Dian Polskiego Związku Łowieckiego bierze również udział corocznie w organizacji Euro Target Show, które odbywają się w Poznaniu, prezentując stoisko klubu z ekspozycją wystawienniczą. Podczas trzydniowych targów prowadzona jest edukacja poprzez Diany, skierowana szczególnie do najmłodszych uczestników, także degustacja własnych potraw z dziczyzny oraz producenci tam przedstawiają swoje produkty przeznaczone dla myśliwych. Członkinie klubu z rodzinami biorą także udział w różnych uroczystościach, imprezach oraz promują łowiectwo w codziennym życiu. Na stronie internetowej informujemy o aktualnościach, gdzie podany jest terminarz spotkań, jak też adres do kontaktu z nami. Pragnę z całą stanowczością podkreślić, że myślistwo to nie jest tylko pasja, to styl życia.
Jeśli chodzi na terenie Polski o koła łowieckie, które funkcjonują obecnie, wiemy o tym, że należą także do nich kobiety. Wiemy, że są to właśnie koła łączone, czyli zarówno kobiety, mężczyźni. Pytanie, czy są właśnie koła łowieckie, w którym polują tylko kobiety?
Pani redaktor, oczywiście, że są. Jest Koło Łowieckie Polskie Diany, które jest pierwszym i jedynym w Polsce kołem łowieckim, do którego należą wyłącznie polujące kobiety. Ja tam również jestem jego członkiem. Genezą powstania Koła Łowieckiego Polskie Diany było imię rzymskiej bogini, a słowiańskiej dziewanny. Siedzibą Koła Łowieckiego Polskie Diany jest Lubień Kujawski.
Z tego, co ja właśnie mogę usłyszeć, doświadczam, że właśnie przedstawione przez panie argumenty charakteryzujące ogromne pokłady wiedzy na temat właśnie zagadnień problematyki łowieckiej, duże doświadczenie oraz ich racjonalność. Aczkolwiek chciałabym sobie właśnie może w taki trochę prowokacyjny sposób pozwolić zapytać, jak część społeczeństwa, która nie zna pań działalności, mogłaby spytać, czy po prostu lubią panie zabijać? Bo takie pytania u ludzi, którzy nie wiedzą, jak wygląda działalność Dian, mogą w stronę pań paść.
Pani redaktor, nie spodziewałam się, że usłyszę takie pytanie. Myślę, że koleżanka również, ale jak najbardziej odpowiemy na to pytanie. Temat jest trudny i wielowątkowy, ale ponieważ jesteśmy w Katolickim Radiu Podlasie, zacznijmy od faktu, że w Polsce 3 na 4 respondentów, 75%, uważa się za chrześcijan. Zgodnie z treścią Starego Testamentu, człowiek jest istotą najważniejszą, nadrzędną nad innymi i całą naturą. Zwierzę jako istota żyjąca, zdolna do odczuwania cierpienia, nie jest rzeczą. Zatem z jednej strony mamy obowiązek opieki, z drugiej nakaz panowania nad zwierzętami.
W łańcuchu pokarmowym człowiek jest naczelnym drapieżnikiem. Naszym podstawowym składnikiem diety jest mięso. O ile zwierzęta zabijają się nawzajem, żeby przetrwać, to człowiek jako naczelny drapieżnik z istoty swojej przynależności też musi pozyskiwać białko zwierzęce. W przeszłości było czymś normalnym i jest nadal u nomadów, mieszkańców Alaski lub Syberii, że zwierzęta się zabija. Życie zależy od śmierci. Trzeba zabić czy zwierzę dzikie, wolno żyjące, czy wyhodowane w zagrodzie. Wraz ze wzrostem liczby ludności w wielu częściach świata produkcja żywności przybrała formę przemysłową. Mieszkańcy miast nie tylko nie muszą trudzić się nad zdobywaniem pożywienia, ale i nie jest im znany cykl hodowlany. Idą do sklepu i w dziale mięsnym widzą ładnie poporcjowany schab, karkówkę, ligawę na tatara lub pierś indyka bądź udka kurczaka. Wszystko pięknie wyeksponowane z gałązkami rozmarynu, podświetlone różowym światłem. Wszystko jak z silikonu formowane w fabryce. Ale tylko niektórzy z kupujących wiedzą, że te porcje zawierają niezbędną dla życia witaminę B12, której najlepszym źródłem jest właśnie białko zwierzęce, czyli mięso. Nie są świadomi bądź nie chcą wiedzieć, że za tą porcją cielęciny kupionej dla chorego członka rodziny kryje się trud rolnika, hodowcy, cierpienie transportowanych zwierząt, stres zwierzęcia w ubojni zakładów mięsnych, ból na skutek rażenia go prądem bądź innych drastycznych metod. Potem dopiero rozpoczyna się cykl przetwórczy. Kupujący, wśród których jest empatyczny ekolog, mają czyste ręce i czyste sumienie. Jutro będzie protestował na przykład przeciwko rytualnemu ubojowi bądź zaniechaniu myślistwa, uważając, że 130 tysięcy myśliwych, wśród nich kobiety i duchowni, to wypaczeni psychicznie zabójcy. Czysta hipokryzja.
A tak jak wiecie, w zakładach mięsnych dokonują też uboju mięsa, tylko robią to w sposób bardziej drastyczny. Ciekawe, czy dziennikarz zadał choć raz któremuś z pracowników ubojni pytanie, czy do tej pracy podjął się, że lubi zabijać? W tym miejscu pragnę zwrócić uwagę słuchających, że nie ma zakazu zatrudniania pełnoletnich w wieku 18 lat przy ryczących krowach i kwiczących wieprzach, gdy pozbawiają ich życia. Jak wspomniałam na początku audycji, zwierzęta są istotami żywymi, odczuwającymi cierpienie. Nadmienię, że młodzi ludzie dojrzałość psychiczną i społeczną osiągają dopiero po osiągnięciu 25 roku życia. Czy tym dziennikarze nie interesują się? W czasie polowania, gdy zwierzę bez stresu wychodzi z lasu na pole, zostaje odstrzelone zgodnie z regułami selekcji i zatwierdzonym planem pozyskania, narzucanym oczywiście przez państwo.
Myśliwi to 100-tysięczna grupa darmowych pracowników w pozyskaniu zwierzyny dzikiej, która w stanie wolnym jest własnością państwa. Myśliwi wykonują nałożony obowiązek, nie kosztują państwa ani złotówki. Nie wiem, czy państwo o tym wiecie.
Jeszcze się na chwilkę wtrącę i dopowiem, że istotą łowiectwa jest to wszystko, co nie jest związane z zabijaniem. Strzał jest jednym z elementów łowiectwa, a nie jego istotą. W literaturze często spotykamy próby opisania sylwetki myśliwego. Między innymi hrabia Stanisław Julian Ignacy Ostroróg tak scharakteryzował myśliwego, cytuję: Człowiek myśliwy nie dośpi, nie doje, upragnie, umoknie, uziębnie, uznoi się, naszkapie się u kołace, a wszystko na to lekko dla tego smaku, który do myślistwa czuje.
Czy jest właśnie jakiś przekaz, przesłanie, które panie byście chciały wystosować właśnie do wszystkich słuchaczy, w tym oczywiście także kobiet i tych, którzy już możemy powiedzieć, że są sympatykami łowiectwa?
Tak, oczywiście, że jest. To zachęcamy Cię do wstąpienia w szeregu Polskiego Związku Łowieckiego. Posiądziesz tam rozległą wiedzę przyrodniczą oraz różne mechanizmy decydujące o współistnieniu człowieka i otaczającej cię przyrody. Tam poznasz jej piękno i tajemnice, nauczysz się sztuki przetrwania, a przede wszystkim poznasz smak zdrowego mięsa, jakim jest dziczyzna i sposoby jej przyrządzania. Mięso bez konserwantów, antybiotyków i detergentów, którymi jest ostatnio skażona karma pochodząca, tak jak wiecie, zza wschodniej granicy, a którą hodowcy karmią swoją trzodę i drób. Drób, który jest reklamowany jako zdrowe mięso, oczywiście jest fałszem. Będziesz racjonalnym ogniwem w różnych przedsięwzięciach związanych z ochroną przyrody, a nie aktywistą ekologicznym. To tu poczujesz swoją sprawczość. Twój styl życia i bycia będzie wyrazisty, ale słuchajcie, najważniejsze. Tak ja, jak i twoja rodzina będzie miała możliwości spożywania najzdrowszego mięsa, do którego dostęp w naszym kraju jest bardzo ograniczony, bo w większości wiecie, że jest eksportowany w formie tusz, a do nas wraca w formie przetworzonej lub popaczkowanej do supermarketów. I co? Po bardzo wysokich cenach.
Bądź jedną z nas, a bór będzie ci darzył.
Na koniec tak puentując, może być kolejnego odcinka naszej audycji bez ciekawostki, którą zaprezentują nam nasi goście. Dzisiaj dwie panie właśnie z Klubu Siedleckich Dian.
Ja przygotowałam anegdotkę o borsuku. Jako ciekawostkę o tym borsuku, który jest podziemnym inżynierem. Nory borsuka mają często bardzo skomplikowaną budowę. Początkowo borsuk drąży pojedynczy tunel, by po kilkunastu dniach wykopać drugie, tak zwane awaryjne wyjście. W późniejszych etapach budowy do głównej komory prowadzi kilka krętych korytarzy, a wejścia do nich mogą być oddalane od siebie nawet o kilkanaście metrów. Z czasem jego podziemne mieszkanie zaczyna przypominać jakby małe miasteczko. Rozbudowywane przez lata, często służy kolejnym pokoleniom. Najstarsze znane czynne norowiska w Europie mają nawet ponad 100 lat. Nie wiem, czy o tym wiecie. Borsuki znane są ze swojej czystości. W norach tworzą osobne komory przeznaczone na toalety, a przed wejściem regularnie zamiatają i usuwają wszelkie zanieczyszczenia. Chodzą zawsze tymi samymi ścieżkami, dlatego łatwo rozpoznać ich obecność. Od lisich nor odróżnia je wyraźnie wydeptana, szeroka ścieżka i masywniejsze tropy. Ślad borsuka to podłużny odcisk z pięcioma wyraźnymi palcami, zakończonymi długimi pazurami oraz wąskim piętowym końcem, trudny do pomylenia z tropem lisa. Gdy nadchodzą zimowe mrozy, borsuk zapada w zimowy sen, lecz nie śpi nieprzerwanie. W cieplejsze dni budzi się, by napić się wody lub poszukać czegoś do jedzenia. Ale przez ten cały czas korzysta z nagromadzonego tłuszczu, przez co potrafi stracić na wadze nawet do 7 kg.
I tutaj jeszcze poprosimy o jakąś ciekawostkę, anegdotkę panią Weronikę.
Ja przybliżę dzisiaj sylwetkę jednego z najzdolniejszych inżynierów, ale tym razem naziemnych, czyli bobra. Jego konstrukcje potrafią zadziwiać nie tylko leśników, ale i naukowców. Tam, gdzie się pojawi, zmienia środowisko, buduje tamy, które mogą osiągać długość nawet kilkuset metrów. Największa znana tama bobrowa znajduje się w Kanadzie i mierzy ponad 850 metrów. Dla ciekawskich powiem, że widać ją z kosmosu. Można ją zobaczyć na zdjęciach satelitarnych. Ten gryzoń doskonale przystosował się do życia w wodzie. Ma małe oczy, chronione trzecią, przezroczystą powieką, która działa jak naturalne gogle podczas nurkowania. Charakterystyczny ogon bobra, szeroki, spłaszczony i pokryty zrogowaciałą łuską, pełni kilka funkcji. Służy jako ster podczas pływania, pomaga utrzymać równowagę na lądzie, magazynuje tłuszcz, a także uczestniczy w termoregulacji organizmu.
Co ciekawe, bóbr wyróżnia się także pod względem inteligencji. Ma najwyższy wśród gryzoni stosunek masy mózgu do masy ciała, co przekłada się na zdolność do nie tylko instynktownego, ale i logicznego działania. Bobry potrafią konstruować schodki z gałęzi i mułu, by wspiąć się wyżej i sięgnąć elementów potrzebnych do budowy tamy czy żeremia. Ich spryt i zaradność często porównywane są do inteligencji szczurów, czyli jednych z najbystrzejszych zwierząt w świecie gryzoni.
Gospodarka łowiecka, a myślistwo. Mity i fakty.